Cześć kochani, dzisiaj witam Was z nowym pudełeczkiem. Już jakiś czas temu wpadło mi to pudełeczko w oko i jak zobaczyłam, co było w październikowym, stwierdziłam, że jednak zrezygnuję z Birchbox, ponieważ nie chciałam subskrybować dwóch pudełeczek i właśnie zasubskrybowałam My Little Paris Box. Jest to pudełeczko, które było sprzedawane wcześniej tylko we Francji, a teraz zaczęli wysyłkę do UK, więc strasznie mi się spodobało, jak wyglądało październikowe i właśnie wiedząc już, co było, zasubskrybowałam wtedy, więc mogłam jeszcze otrzymać październikowe. Pudełeczko jest 2 funty droższe od poprzedniego, czyli od Birchbox czy Glossy Box, jak wcześniej subskrybowałam, ale różni się tym, że oprócz kosmetyków są również akcesoria. O ile dobrze kojarzę, patrzyłam na kilka poprzednich pudełeczek i tych z Francji, właśnie nie wiem, dopiero od niedawna jest to w UK, ale nie wiem od którego pudełeczka, że są 3 produkty kosmetyczne i jakieś właśnie akcesoria. Strasznie mi się podoba design pudełeczek, w ogóle to jest tak pięknie zrobione, że no musiałam się zdecydować i właśnie bardzo mi się spodobało październikowe, co było w środku, więc musiałam po prostu je kupić. Troszkę się bałam, że nie przyjdzie mi, bo czekałam ponad tydzień, ale nie pomyślałam, że to przecież idzie z Francji, więc troszkę to może zająć. Ja zachowałam jeszcze oryginalne pudełeczko, w którym przyszło, bo chciałam pokazać. W każdym pudełeczku jest również taka naklejka z jakiś cytat tu jest. Tu jest Love is Life, napisane przez właśnie osobę, która współpracowała z tym pudełeczkiem w tym miesiącu. I jest to Diane von Furstenberg. Nie wiem, czy dobrze wymawiam jej nazwisko. Dajcie znać, czy w ogóle znacie tą projektantkę. Ja sobie troszeczkę o niej poczytałam, chciałam wiedzieć, kto to jest. Jest to projektantka, która zasłynęła dzięki jednej sukience. I tutaj jest szal zaprojektowany przez nią i strasznie mi się, były 3 wzory, wszystkie mi się podobały, więc było mi całkowicie obojętne, który dostanę. Tak wygląda pudełeczko. Każde jedno jest właśnie takie malowane, tutaj jakaś kobieta, w zależności jakie jest przesłanie danego miesiąca, bo wiem, że stary był jakiś My Little Geek Box, była jakaś dziewczyna w okularach i każdy jest po prostu strasznie mi się podoba design. Pudełeczko jest dużo, dużo większe niż Glossy Box czy Birchbox. Naokoło ma takie właśnie wzory typowe dla tej projektantki. Ja weszłam sobie na jej stronę i właśnie w tych wzorach albo w tym czarno-białym, w tym zielono-białym i jest jeszcze czerwono-granatowe można kupić sukienki, również torebki właśnie, czy bluzki w tych wzorach, więc to są takie typowe dla niej, ale po prostu pudełeczko wydaje mi się, że jest przepiękne i na pewno sobie na coś wykorzystam. Strasznie mi się to spodobało. Pudełeczkiem się już zachwycam, co dopiero o tym, co jest w środku. W środku jak otwieramy, wygląda tak. Oczywiście jest śliczna wstążeczka biała z napisem My Little Box.
I tu jest taka karta. Tu jest napisane Be the woman you want to be, napisane przez właśnie Diane. I tutaj są kobieta na stole i właśnie te wzory materiałów, które są wykorzystane do zrobienia tych apaszek. Strasznie to mi się podoba. Zastanawiałam się, czy w ogóle w swoim pokoju, znaczy w swoim pokoju, w tym pokoju nie powiesić takiej tablicy, ale takiej korkowej, wiecie, wieszać sobie różne inspiracje i to byłoby idealne właśnie na tą tablicę. Tylko chcę znaleźć jakąś ładniejszą niż taką typową, wiecie, brązową, prostą, chociaż jakąś ramę, żeby miała jakąś ładną, więc jak coś znajdę albo sobie coś zrobię, typu jak zrobiłam ten właśnie na naszyjnik, ten obraz, strasznie mi się to podoba i na pewno to wykorzystam. I tutaj mamy, po pierwsze jest gazetka, zawsze jest taka dosyć gruba gazetka i tu są, o właśnie, ja Wam pokażę. Na przykład tutaj pani siedzi w sukience we wzorze dokładnie takim jak będzie moja apaszka. Więc zwykle te gazetki były bardzo cienkie, a w Birchbox to w ogóle nie było gazetki, tylko była raczej takie coś rozkładane. A tu jest taka gruba do poczytania gazetka. I tak jest zapakowany ten szal. Nie wiem, czy to jest przypadek, że to wygląda jak koperta, a jej właśnie ta sławna sukienka to była kopertówka, czy to tylko taki przypadek. I już Wam pokazuję. Mój szal ma taki kolor. Jest piękna, naprawdę piękna. Jest, muszę powiedzieć, spora, jak widać. I tu jeszcze w środku jest pokazane, co możemy z nią zrobić. Jak powiesić na przykład pod szyją. Dużo dziewczyn właśnie zakładają na głowę, robi sobie taki fajny, nie wiem, turban, tak to można nazwać. Właśnie widziałam na Instagramie. Jak można przyozdobić torebkę nią, tu jeszcze inny sposób pod szyję, więc bardzo fajnie, bardzo mi się to podoba. To pudełko, o ile dobrze pamiętam, powinno być warte około 65 funtów, a ja zapłaciłam 14,95. Do tego mamy jeszcze Kiss from Diane. Jeżeli wejdziecie na jej stronę, to właśnie takie usta są, takimi ustami są ozdobione jej torebki, więc też fajnie, to jest taka broszka, więc pewnie wyląduje to na którejś mojej torebce. I tutaj mamy jeszcze taki kupon zniżkowy właśnie na zakupy na jej stronie, 20% zniżki na zakupy, więc też fajnie, chociaż ceny muszę powiedzieć, że są dosyć wysokie. I kosmetyki są zapakowane w takim woreczku, również z jej inicjałami My Little Box. I już pokazuję, co dostałam. Pierwszy produkt, tak jak zwykle Glossy Box czy Birchbox mieli swoje takie kosmetyki, takie firmówki. To również My Little Box coś ma i tu jest płyn micelarny. Bardzo mi się podoba design tych produktów, taki bardzo delikatny, Jasne kolory, więc widziałam tam były jakieś pomadki, jakieś różne rzeczy, więc strasznie mi się podoba metalowa zakrętka. Wydaje mi się, że bardzo elegancki wygląd. I to jest płyn właśnie micelarny, robiony oczywiście we Francji. I tu mamy opis tego produktu. Właśnie osobna karteczka jest na ten produkt firmowy, że tak powiem. I za to 150 ml powinniśmy zapłacić 8 funtów. Więc super, bardzo się cieszę. Drugim produktem jest lakier do włosów z Kerastase. Bardzo lubię tą firmę. Miałam kilka produktów i byłam nimi zachwycona. I to jest Extra Strong Hold. Tu mam 75 ml. I tutaj do tego, ponieważ na tej stronie nie ma tak na przykład w Birchbox, tam był jeszcze taki e-shop, gdzie mogliście zakupić wszystkie produkty, które były w pudełeczku i nawet jeszcze chyba więcej niż pojawiały się w pudełeczkach, wiecie, większą gamę produktów. Tutaj tego nie ma, ale za to są różne oferty na ich stronach i do Kerastase jest kod promocyjny na 20% właśnie na stronie Kerastase. I trzecim produktem jest krem L'Occitane, ten, który dokładnie ten sam, który mam, o zapachu waniliowym, więc wiedzieli co lubię, bo naprawdę fajnie mi się sprawdził ten krem, używałam go, świetnie on się wchłania, pięknie pachnie, naprawdę pięknie pachnie, jeżeli lubicie wanilię, tylko tu jest mniejsza pojemność niż tą, co miałam z gazety. Wiecie co, jak znajdę, to Wam powiem, ile tutaj jest. Ale tu była oferta, która niestety już jest przeterminowana, ponieważ to po październikowi powinniśmy prawdopodobnie w połowie miesiąca dostać pudełeczko. Na ich stronie, jeżeli wydacie, znaczy na stronie L'Occitane, jeżeli wydacie 20 funtów na zakupy, dostaniecie, czekajcie, to był 3-pak czy 4-pak? 4-pak. Właśnie takich mini wersji, wszystkie 4 zapachy za free, więc fajna, to było do 31 października, więc już jest to przeterminowana oferta, ale też fajna. Tak, i to tyle. Opakowanie też mi się podoba, na pewno się na coś przyda. Jestem zachwycona tym pudełeczkiem. Już mam nadzieję niedługo dostanę listopadowe. Jestem bardzo ciekawa, co będzie w środku, bo z tego, co oglądałam poprzednie pudełeczka, to były nawet bardzo fajna była bransoletka, był świetny naszyjnik z napisem Smile. Był taki, jak to nazwać, taki rozdzielacz do iPhone'a, że mogły dwie osoby słuchać muzyki, czy tam oglądać film, więc strasznie fajne rzeczy takie przydatne dają.
I wiem, że następne pudełeczko będzie nazywać się My Little Cozy Box, więc prawdopodobnie było listopad, wiecie, jest zimno i tak dalej. Więc bardzo, bardzo jestem podekscytowana następnym pudełeczkiem. Już nie mogę doczekać, kiedy przyjdę, na pewno Wam pokażę. Dajcie koniecznie znać, czy pudełeczko Wam się bardziej podobało niż takie standardowe pudełeczka z samymi kosmetykami. I mam nadzieję, że filmik się podobał i do zobaczenia niedługo. Pa!